Może trochę za blisko stoję, ale... <laughs> Jak robią policję, nie? <laughs> Tam jest policja. Oni... Ale co tam, nie? Zrobili napad na bank, stoją sobie. Nie no, pięknie. Jak to ktoś ogląda z nich, no to piękna <laughs> robota, no. Aż dobrze, że tam pojechałem w tamtą stronę, nie? Masakra. <clears throat> Piękna robota.